Dzień dobry, witam serdecznie i zapraszam na kolejne informacje.
Because
Tym razem materiał poświęcony będzie aferze, która, którą obserwujemy już od kilku dni.
so what we do,
I afera ta dotyczy przecieku, który miał miejsce na aplikacji Signal.
you guys have said there's nothing classified.
A jak to się wszystko zaczęło?
We're just double checking anything that you believe
Otóż Jeffrey Goldberg, redaktor naczelny Atlantic, szczegółowo opisał dyskusję, która miała miejsce właśnie w tej aplikacji do przesyłania wiadomości, w aplikacji Signal.
and we did. No other generic, we knew the
W artykule, który pojawił się w Atlantic dwudziestego czwartego marca, poinformował, że ktoś mający dostęp do grupowego czatu w aplikacji Signal, służącej do przesyłania wiadomości, dodał jego, czyli dodał Jeffrey'a Goldberga, do kanału czatu pod tytułem, ten, ten czat był zaty-, zatytułowany Houthi P C Small Group dnia trzynastego marca, czyli na około dwa dni przed rozpoczęciem ponownych ataków Stanów Zjednoczonych na Jemen.
classified area. Saying that this represents security. You know what?
Opowiadając o tym zdarzeniu, zresztą to jest właśnie ten pan, który teraz jest na ekranie, to jest pan Jeffrey Goldberg.
Attack that's coming up
Opowiadając o tym zdarzeniu, Goldberg poinformował, że użytkownik Signal, który wprowadził go na ten właśnie czat, nazywał się Michael Waltz, tak samo jak doradca do spraw bezpieczeństwa narodowego w administracji Donalda Trumpa.
wrong hand.
I to właśnie na tym kanale czatu kilku innych użytkowników Signal ponoć omawiało planowanie rozpoczęcia ataków na cele w Jemenie.
Holding it
Jeffrey Goldberg dostarczył kilka kopii wiadomości tekstowych, które płynęły przez grupę czatu i opisał inne elementy dyskusji w luźniejszych szczegółach.
policy.
W pewnym momencie podsumowania incydentu Jeffrey Goldberg zarzucił, że użytkownik Signal, którym według niego był sekretarz obrony Pete Hegseth, opisał czas, opisał cele, konkretną broń, która miała zostać użyta w ponownych atakach na Jemen.
Less interested in that.
Jeffrey Goldberg powiedział, że poprzez komunikatora Signal administracja Trumpa dzieliła się tajnymi planami dotyczącymi działań wojennych.
Kiedy został poproszony o publikację tych wiadomości, odmówił. Powie-, powiedział, że jest osobą odpowiedzialną w przeciwieństwie do ludzi w administracji Donalda Trumpa i nie będzie dzielił się tajemnicami. No, z, z drugiej strony, dlaczego w sumie nie mógłby się nim, nimi podzielić? Przecież to już było po ataku na Jemen, więc w, sami, w sumie już żadne tajemnice nie zostałyby tutaj pokazane.
When you are getting
Ale następny, na następny dzień upublicznił te wiadomości, a przynajmniej część z tych wiadomości, i okazało się, że nie ma w tych wiadomościach żadnych tajnych informacji. Jeffrey Goldberg powiedział również, że różni użytkownicy czatu zaczęli podawać nazwiska przedstawicieli do dalszych dyskusji na temat ataków w Jemenie. Jeffrey Goldberg poinformował, że użytkownik, którego uważa za dyrektora C I A, czyli za Johna Ratcliffe'a, podał nazwisko pracownika C I A właśnie w tej wymianie zdań. A dalej napisał w tym artykule, że postanowił nie podawać nazwiska pracownika C I A z obawy, że tożsamość tej osoby będzie poufnym szczegółem. Narodowa Rada Bezpieczeństwa stwierdziła, że łańcuch wiadomości wydaje się być autentyczny i badają, w jaki sposób numer dziennikarza został dodany do tych informacji, do tego całego ciągu wymiany zdań. Natomiast administracja Trumpa potwierdziła, że nie było w tych wiadomościach żadnych poufnych informacji.
And one of the criticisms seen is
Signal jest to platforma, która przechwala się prywatnością swojej usługi, a eksperci zgadzają się, że Signal jest bezpieczniejszy niż konwencjonalne wiadomości tekstowe.
published until March.
Natomiast tak jak z różnego rodzaju tutaj komunikatorami, czy też platformami społecznościowymi, oczywiście istnieje możliwość, że aplikacja może zostać zhakowana. W przemówieniu w Senacie w poniedziałek lider mniejszości w Senacie, czyli Chuck Schumer, powiedział, że aplikacja jest niezabezpieczona i nie nadaje się do delikatnych spraw wojskowych, które opisywał Goldberg.
No, spread it message.
I powiedział tak. Ta katastrofa wymaga pełnego dochodzenia w sprawie tego, jak do tego doszło, jakie to wyrządziło szkody i jak możemy tego uniknąć w przyszłości, jeśli tajemnice wojskowe naszego kraju będą rozpowszechniane w niezabezpieczonych łańcuchach tekstowych.
Well, they're now calling you.
Podczas przesłuchania w Senackiej Komisji do Spraw Wywiadu, miało to miejsce dwudziestego piątego marca, dyrektor C I A John Ratcliffe, o którym właśnie Jeffrey Goldberg donosił w swoim artykule, że, pon-, że ponoć pojawił się właśnie na czacie. I właśnie ten John Ratcliffe, dyrektor C I A, powiedział, że pracownicy C I A załadowali aplikację na jego komputer służbowy i poinformowali go o właściwym zastosowaniu tej właśnie aplikacji. Jedną z rzeczy, o której zostałem poinformowany bardzo wcześnie, było to, że ludzie z działu zarządzania dokumentami C I A poinformowali mnie o wykorzystaniu aplikacji Signal w celach służbowych. Poinformowali mnie, że wykorzystanie aplikacji Signal w celach służbowych jest dopuszczalne. Tak po prostu jest. To praktyka, która poprzedzała obecną administrację aż do administracji Bidena, z tego co powiedział właśnie Ratcliffe podczas przesłuchań. Ratcliffe zaprzeczył również insynuacjom Jeffrey'a Goldberga, że mógł ujawnić jakiekolwiek poufne informacje o, o pracowniku C I A, mówiąc, że osoba, którą wymienił na czacie grupowym, nie była tajnym agentem. Natomiast Tulsi Gabbard, czyli dyrektor Krajowego Wywiadu, zeznała przed członkami Komisji do Spraw Wywiadu Izby Reprezentantów, że, że, że Signal jest wstępnie instalowany na urządzeniach rządowych.
That was provided sensitive
Zarówno Ratcliffe, jak i Tulsi Gabbard stwierdzili, że na kanale czatu, który, który właśnie Jeffrey Goldberg widział, nie omawiano żadnych tajnych informacji.
strongly review and apply best practice guidance,
Powiedzieli również, że nie wiedzieli o żadnych dyskusjach dotyczących czasu, celów, broni, yy, które miały być użyte w atakach piętnastego marca w Jemenie.
consistent end-to-end such
Yy, aplikacja ta była w dużej mierze nieautoryzowa-, nieautoryzowana do użytku na urządzeniach wydanych przez rząd w przeszłości, czyli kiedyś to nie było autoryzowane, żeby Signal był używany.
occurrence nature an option. I'm also lawsuit was filed
Biuro Generalnego Inspektora Departamentu Obrony wydało wiele raportów potępiających wysokiego rangą urzędnika Pentagonu w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku za korzystanie z Signal do komunikacji.
litigation my ability
A Narodowa Agencja Bezpieczeństwa podobno ostrzegała pracowników w zeszłym miesiącu o lukach w zabezpieczeniach związanych z korzystaniem z Signal, twierdząc, że aplikacja jest celem o wysokiej wartości do przechwytywania poufnych informacji.
American military American extremely successful. Brave men and
Urzędnicy rządowi używali tego komunikatora Signal do korespondencji organizacyjnej, takiej jak planowanie poufnych spotkań, ale w administracji Bidena osoby, które miały pozwolenie na pobranie go na telefony wydane przez Biały Dom, zostały poinstruowane, aby sporadycznie korzystały z tej aplikacji.
If there's something I powers so I want did this conversation
To są doniesienia, które otrzymaliśmy od byłego urzędnika do spraw bezpieczeństwa narodowego, który służył właśnie w administracji Bidena. Urzędnicy stanowi, lokalni i federalni w prawie każdym stanie mają konta w aplikacjach do szyfrowanych wiadomości Signal, zgodnie z analizą, która wykazała, że wiele z tych kont jest zarejestrowanych na rządowe numery telefonów komórkowych.
thirteen forty-five trigger
Niektóre były również zarejestrowane na numery osobiste.
is known
Na chwilę obecną Donald Trump powiedział, że nikt nie straci swojego stanowiska w wyniku tego incydentu. A ja jeszcze raz powiem, że urzędnicy administracji Trumpa zaangażowani w czat Signal odrzucili sugestię Jeffrey'a Goldberga, że ich rozmowa zawierała krytyczne, wrażli- krytycznie wrażliwe szczegóły.
You just indicated that was
Podczas postoju na Hawajach, miało to miejsce w poniedziałek, Pete Hegseth powiedział, że nikt nie wysyłał planów wojennych. Sekretarz obrony zakwestionował również wiarygodność Jeffrey'a Goldberga, o tym jeszcze za chwilę, i skrytykował jego doniesienia na temat pierwszej kadencji Trumpa. No i właśnie, wynikł z tego również pozew sądowy. Tak więc pięciu członków gabinetu stoi w związku z aferą Signal w obliczu federalnego pozwu o wykorzystanie Signal do koordynowania ataków wojskowych w Jemenie.
testimony
Organizacja non-profit o nazwie American Oversight, zajmująca się przejrzystością, złożyła we wtorek po południu w Waszyngtonie
this information targets on.
Given a mission.
pozew federalny, twierdząc, że korzystanie z Signal narusza federalne prawo regulujące przechowywanie dokumentów rządowych.
So I know a little bit about
I zwróciła się do sędziego federalnego o nakazanie członkom gabinetu zachowania tych właśnie wiadomości.
why we're on the boat about all of this
A co bardzo intrygujące, sprawę prowadzi ten sam sędzia, który prowadzi sprawę przeciwko administracji Trumpa w związku z lotami deportacyjnymi na mocy ustawy Alien Enemies Act.
go sophomore uh, see talk about being on
dwudziestego siódmego marca właśnie ten sędzia federalny, którego nazwisko już znamy z poprzednich spraw, James Boasberg, Nakazał urzędnikom rządowym, aby spróbowali zachować wiadomości Signal dotyczące ataku na terrorystów na Bliskim Wschodzie na początku tego miesiąca.
operating in with
Informacje przesyłane przez Signal znikają po jakimś czasie, dlatego właśnie taka tutaj taki nakaz został wydany, żeby spróbowali te informacje zachować. Oskarżeni muszą niezwłocznie dołożyć wielkich starań, aby zachować wszelkie komunikaty Signal z, z dni między jedenastego a piętnastego marca, powiedział sędzia okręgowy James Boasberg w zarządzeniu. Sekretarz obrony Pete Hegseth oraz inni wysocy rangą urzędnicy, którzy byli częścią grupy czatowej, również częścią tej grupy czatowej była między innymi Tulsi Gabbard, która zeznawała. Tak więc właśnie ci urzędnicy, którzy omawiali ten atak, muszą złożyć raport o stanie do trzydziestego pierwszego marca, czyli do poniedziałku, na temat kroków, jakie podejmują w celu zachowania wiadomości, tak jak właśnie tutaj świadczy ten, to zarządzenie sędziego. Tak więc ten sam sędzia okręgowy U S A, James Boasberg, który nadzoruje sprawę deportacji, nadzoruje teraz zupełnie oczywiście przez przypadek sprawę Signal. Biały Dom publicznie zaatakował sędziego, zresztą to miało już miejsce podczas poprzedniej sprawy prowadzonej przez Jamesa, Jamesa Boasberga, i wezwał do tego, aby sędzia ten został poddany procesowi impeachmentu. Karoline Leavitt, sekretarz prasowa, nazwała tego sędziego demokratycznym aktywistą, a prezydent Donald Trump opublikował na Truth Social wpis, w którym nazwał go radykalnym lewicowym szaleńcem.
Concerned about is in a
Tak więc sędzia James Boasberg, który niedawno zablokował rządowi Donalda Trumpa deportację podejrzanych i potwierdzonych członków gangu Tren de Aragua na mocy prawa wojennego, czyli właśnie tego Alien Act, na które powołał się Donald Trump, teraz będzie zajmował się sprawą Signal.
and then also
Według, według Sądu Okręgowego dla Dystryktu Kolumbii, właśnie tam ta sprawa będzie przebiegać, przydział był losowy. Sam sędzia powiedział, że został przydzielony losowo do tej sprawy, a Donald Trump oskarżył Boasberga w mediach społecznościowych o przejmowanie wszystkich jego spraw. Ale robi się ciekawie, ponieważ senator stanu Missouri Eric Schmitt domaga się gruntowego śledztwa w sprawie tego, w jaki sposób sędzia James Boasberg magicznie dostał cztery głośne sprawy Trumpa w odstępie zaledwie kilku dni. Sprawy sądów federalnych powinny być przydzielane sędziom losowo. Szanse, że sędzia aktywista dostaje cztery główne sprawy Trumpa, są statystycznie niemożliwe. Sędzia James Boasberg jest ewidentnie działaczem Partii Demokratycznej. Jeśli ci nieuczciwi sędziowie nie pozostaną powstrzymani, może to doprowadzić do kryzysu konstytucyjnego. Tak właśnie wyraża się na ten temat senator stanu Missouri Eric Schmitt. Tak więc według Jeffa Goldberga, czyli tego właśnie redaktora Atlantic, te niby plany wojenne, które wyciekły, nie obejmują ani nazwisk, ani celów, ani lokalizacji, ani jednostek, ani tras, ani żadnych metod. I to dowodzi tylko jednej rzeczy. Jeff Goldberg nigdy nie widział planu wojennego ani planu ataku, ponieważ początkowo gazeta Atlantic nazwała ten, ten przeciek, nazywając ten przeciek, powiedzieli, że był to, że był to przeciek planów wojennych, ale później zostało to zmienione na plan ataku. Ale może jeszcze kilka słów o samym redaktorze naczelnym Atlantic. Jest to dziennikarz, który wielokrotnie wynajdował fałszywe historie. Poczynając od historii, którą oczywiście my wszyscy uwielbiamy, historia Rosja, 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 poprzez historię oszustwa typu dobrzy ludzie są po obu stronach, albo na przykład jeszcze może powiem, co Karoline Leavitt powiedziała o tym właśnie człowieku. Powiedziała, że Jeffrey Goldberg jest wielkim darczyńcą demokratów, który pracował pod kierownictwem byłej sekretarz stanu Hillary Clinton. To ten sam Jeffrey Goldberg, który skłamał o broni masowego rażenia, aby wciągnąć nas w wojnę w Iraku, która kosztowała biliony dolarów i tysiące amerykańskich żołnierzy. I stwierdziła, że Jeffrey Goldberg często pisał pochlebne artykuły o Joe Bidenie. Prawdziwą historią jest tutaj przytłaczający sukces zdecydowanej akcji militarnej prezydenta Trumpa przeciwko terrorystom Huti, dodała Karoline Leavitt. Następnie powiedziała, że doniesienia Goldberga pokazują, że on i publikacja Atlantic oraz demokraci są biegli w szerzeniu propagandy.
Nie ma nikogo w mediach, kto kochałby produkcję, produkowanie i promowanie oszustw bardziej niż Jeffrey Goldberg. A ja jeszcze na koniec y, wspomnę o dziennikarce Laurze Loomer. To jest dziennikarka, która bardzo dogłębnie tutaj dopatruje się bardzo ciekawych szczegółów w różnego rodzaju sytuacjach. I tak właśnie dziennikarka Laura Loomer zasugerowała możliwe powiązanie z Chinami dotyczące wycieku czatu Signal, wskazując na żonę Alexa Wonga, panią Candice Chiu, której rodzina ma powiązania z Hongkongiem. A któż to jest taki w ogóle Alex Wong? Otóż Alex Wong jest zastępcą doradcy do spraw bezpieczeństwa narodowego. Został on mianowany przez prezydenta Donalda Trumpa. Jego żoną jest prokurator U S A Candice Chiu Wong. Jest ona Chinką i była ona jedną z głównych prawniczek zaangażowanych w ściganie ludzi, którzy uczestniczyli w wydarzeniach J sześć. Tak więc żona właśnie tego pana Alexa, czyli Candice Chiu Wong, pracowała pod rządami administracji Obamy i administracji Bidena jako asystentka prokuratora Stanów Zjednoczonych w prokuratorze U S A w dystrykcie Kolumbii, gdzie ponad, gdzie przez ponad dwa lata kierowała Wydziałem do Spraw Ograniczania Przemocy i Przestępstw Handlu Ludźmi. I co dalej jeszcze tutaj pani Laura Loomer, o czym nas jeszcze informuje. Co gorsza, Alex Wong, czyli właśnie ten zastępca mianowany przez Donalda Trumpa, właśnie on pracował dla Covington i Burling, która jest jedną z kancelarii prawnych, której Donald Trump niedawno odebrał poświadczenia bezpieczeństwa i rozwiązał wszystkie ich kontrakty rządowe na mocy rozporządzenia wykonawczego. Miało to miejsce dwudziestego piątego lutego oczywiście tego roku. Trump oskarżył Covington L L P o udział w uzbrajaniu rządu. Dlaczego mamy chińskiego zastępcę doradcy do spraw bezpieczeństwa narodowego, pyta Laura Loomer, który jest mężem chińskiego prokuratora U S A, która pracowała pod rządami Obamy i Bidena i która pomogła ścigać y, uczestników J sześć po skradzionych wyborach w dwa tysiące dwudziestym roku. Jak zwykle oczywiście wyciągajcie sami wnioski. To był, to była ostatnia wiadomość na dzisiejszy dzień. Serdecznie wszystkich pozdrawiam. Do następnego razu.